Właśnie skończyłem jeden z najlepszych sezonów w moim życiu. I mimo tego dziś jest ostatnim dniem, kiedy mam podpisany zawodowy kontrakt. Mam 25 lat. Od wielu lat zajmuję się zawodowo kolarstwem. Od trzeciego roku życia choruję na cukrzycę typu pierwszego. I moim życiem staram się pokazać to, że cukrzyca nie jest chorobą, która przeszkodzi mi w osiągnięciu moich marzeń. Na tym kanale chciałem Wam pokazać, jak wygląda codzienna praca zawodnika, kiedy wszystko trzeba robić w większości samemu. Chcę Wam pokazać, jak trenuję, jak podejmuję decyzje żywieniowe odnośnie mojej diety, która jest oczywiście ściśle połączona z moją chorobą, jak wyglądają moje poziomy cukrów na treningu, poza treningami. A to wszystko po to, żeby dążyć za moim marzeniem. Czy to się uda, czy nie uda, to już zobaczymy sami w nadchodzących tygodniach, miesiącach, może latach. Sezon 2025 był najlepszym sezonem w mojej karierze. Pracowałem nad formą, nad każdym detalem. Wyniki były naprawdę dobre, ale życie zawodowego sportu nie zawsze idzie w parze z wynikami. Czasami robisz wszystko, dobrze idzie i nadal musisz zaczynać od nowa. Będzie to seria o procesie, o treningach, o wyścigach i o tym, co trzeba zrobić, żeby wrócić do gry. Jeśli jesteś zawodnikiem albo po prostu ciekawi Cię to, jak wygląda sport zawodowy od środka w połączeniu z cukrzycą, znajdziesz tutaj szczere spojrzenie. Dziś jest 31 grudnia, czyli ostatni dzień tego roku 2025. Korzystając z tej okazji, chciałem Wam życzyć wszystkiego dobrego, żebyście podążali za waszymi marzeniami. Może nawet jeśli wszystko jest przeciwko Wam. Nie poddawajcie się, róbcie swoje, skupcie się na tym. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia w nowym roku.